Pan poseł Adrian Witczak, Koalicja Obywatelska.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Wczoraj w Pałacu Prezydenckim zobaczyliśmy zaprzysiężenie dwutygodniowego rządu, nie rządu. Dwutygodniowego jednak rządu, bo polski porządek prawny niestety wymusza w tym przypadku prawie milionowe odprawy dla osób, które nie wiedzą nawet, ilu jest posłów, senatorów, nie znają również zasad ustrojowych obowiązujących w polskim państwie. Pokazujecie państwo, że próbujecie również wymazać zasługi tak wielkich Polaków jak premier Tadeusz Mazowiecki. Natomiast nie rządu, ponieważ używanie przestrzeni Pałacu Prezydenckiego po to, żeby zapewnić sobie sowite odprawy za nic nie robienie, nie pierwszy raz skłaniają do refleksji nad kondycją moralną odchodzącej elity władzy. Demoralizacja w przestrzeni publicznej to od ośmiu lat domena osób zasiadających po prawej stronie sali. Jednym z najjaskrawszych przykładów pogwałcenia porządku prawnego Rzeczypospolitej była organizacja tak zwanych wyborów, wyborów kopertowych. Wyborów, które nigdy się nie odbyły, a przez które budżet państwa został obciążony kwotą siedemdziesięciu milionów złotych. Naszą powinnością jest zbadanie wydatkowania publicznych pieniędzy, pieniędzy wszystkich Polaków. Naszą powinnością jest zbadanie nakłaniania samorządowców do udostępniania danych osobowych niezgodnych z prawem. Naszą powinnością jest powiedzenie jasno, że to Państwowa Komisja Wyborcza organizuje wybory, a nie upolityczniona Poczta Polska. I wreszcie naszą wielką odpowiedzialnością jest przywrócenie Rzeczpospolitej Polskiej równowagi płynącej z dochowania zasad praworządności, w tym zapewnienie poczucia nieuchronności kary, czemu służyć będzie powołanie Komisji Śledczej do spraw wyborów kopertowych. Rozliczymy wszystkie afery i za wszystkie odpowiecie. Polacy piętnastego października podali was do dymisji. Pociąg o nazwie praworządność już się nie zatrzyma. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu posłowi.